Dlatego wiem.
Ej, ej, ej!
Co złego to Hubert.
Nie no, spoko, możesz, wiesz, coś nawinąć, nie obrażać.
Ale panowie, nie Nie mamy podkładu, nie mamy podkładu.
Nie, dobra, na oponenta. To co? To...
Chyba że Damian,
Spoko.
nasz anonser, zabeatboxuje.
Ta, normalnie? O kurde. Pa. Dobra, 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 dobra. Nikt cię tutaj nie chce, olo wariacie. Ani Wojtek Gola, ani ludzie na czacie. I to jest proste, tak to gra, bo jesteś najnudniejszy na Fame MMA. O, kiedy wpadam, mam go za kalkę. Jestem Olo, wpadłem dać sportową walkę. Gadka szczera. Lepiej wracaj z Najmanem do Big Brothera, to jest proste. Mam rozkminki, Najmanowi to ty możesz obierać mandarynki, a ty się, Boxdel, nie śmiej jeleniu, bo przez Lil Masti będziesz siedział w więzieniu. I to jest proste. <laughs> Dobra, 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 dobra. To jest proste, powiem teraz prawdę, a ja będę bardziej znany niż jej adres, o. A Olek będzie potrzebował operacji, jak cycki połowy lasek w tej federacji. Dobra, dziękuję.
Brawo! Ładnie wleciało. Z Filip Boxdela.
Jeszcze raz?
Czemu catchweight, skoro ostatnio na konferencji mówiłeś, że podejmiesz Boxdela?
Nie, no takie szpile mu wbijam sobie, wiesz, ziomalskie, ale do takiej walki raczej nigdy nie dojdzie, bo myślę, że Boxdel sobie zdaje sprawę, że nie miałby szans, więc...
Boxdel, co ty na to?
No rzeczywiście Ryba jest mega wymagającym kickbokserem. No ale nie o nas tutaj mowa dzisiaj, więc może przejdźmy... <laughs> Obejdźmy ten temat. Wystarczy, że przepierdolę zakład z Golą i to mi wystarczy.
Tak.
Dziękuję, chłopaki.
Dziękujemy.
I zacznijmy drugą część konferencji.
Idziemy.
Z słowem wyjaśnienia, Sasza doznał kontuzji, więc Mortalcio wszedł na zastępstwo, a wszelkie rzeczy...
Jakiej kontuzji? Obsrał zbroję. Obsrał zbroję, nie ma żadnej dokumentacji medycznej, normalnie zesrał się, powiedział, że se stłukł żebro czy coś, nasrał w pampersa i nie ma walki. Mortalcio pokazał naprawdę wielki charakter i szacunek dla niego, że wziął walkę, a tam normalnie nasrał w gacie.
Myślisz, Krycha, że byłeś dla Saszy aż tak dużym wyzwaniem, że nie chciał z tobą walczyć?
Nie, myślę, że jego Alfons wyszedł z programu i mu zabronił.
Krycha...
Ciągnij się.
Słuchaj, ale jak wiemy, Mortalcio nie był pierwszym twoim wyborem. Organizacja zaproponowała ci szewca.
<laughs> Nie no, to w ogóle śmiech na sali jest z tym. Gość, który jest w treningu, wrzuca jakieś, nie wiem, czy na obozie był, czy gdzieś, dzwoni tydzień w ogóle przed tym, dowiedział się 3 tygodnie przed galą, że może wziąć zastępstwo. Tydzień wcześniej przed telefonem jeszcze się wypowiadał, że walkę ze mną to bierze bez żadnych przygotowań i co, w efekcie końcowym też się zesrał i się nie zgodził.
Wrócić do Krychy. Krycha, krążą pogłoski, że nie wyjdziesz pod barwą Ankos MMA.
Zgadza się.
Powiedz nam, jaki jest powód takiej decyzji klubu?
UFC.
Nikt się nie wstydzi, normalnie w klubie trenuje, będzie narożnik, będzie normalnie Paweł, Gamu. Po prostu nie wychodzę pod klubem i tyle. Taka była prośba trenera, ja się zgodziłem. Trener normalnie mi pomaga w przygotowaniach.
Słyszeliśmy, że w narożniku też nie będzie nikogo z Ankosu.
Nie, normalnie będzie i Paweł, i Gamu, także...
A możesz podać przyczynę takiego zbiegu sytuacji? No, bo i tak się z tym pytaniem spotkasz, stary, prędzej czy później na wywiadach, stary, czy ten, czy gdziekolwiek. Czy Kasjo będzie dążył?
No, nie, to znaczy, wiesz, ja powiedziałem, że ja nie mam z tym problemu, wszystko spoko, wiesz, trenuję w takim klubie, gdzie trenują...
Ale jak nie masz problemu? Ja się pytam, Krystian, ja się pytam, dlaczego? Dlaczego?
Zamknij pizdę! Zamknij dziurę! Zamknij pizdę, bo nie jest twój czas, kurwa! Dostaniesz... No.
Spokojnie, spokojnie. Kasjo, proszę, chwilę, nie?
Nie ma Saszy, to nie masz komu zrobić dobrze, czy co?
Krystian, bo ty mi odpowiadasz twierdząco, nie?
Tak, wiesz, no to...
A jesteś potencjalnym przeciwnikiem dla Krystiana. No i jako, że trenujecie pod jednym szyldem Damiana Majewskiego, to może...
Pod jednym, poczekaj, jak to pod jednym szyldem, że ja z nim trenuję?
Nie, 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 razem z Kasjo, bo teraz dalej kontynuuję, to może gdzieś tam jakiś...
Aha.
W sensie Krystian? Nie, no tutaj dla Krystiana...
A to jest bardzo dobry pomysł. Zawodnik UFC może się podjąć takiej walki zdecydowanie.
Kogo jeszcze chcesz? Nie działa mi mikrofon chyba.
No, bardziej interesowało mnie to, czy Kuba po wygranej walce, bo wiem, Kasjo, że przyjmujesz do swojego teamu tylko osoby bez ujemnego rekordu.
Działa?
Czy Kuba po wygranej walce z Wandalem...
Dlatego ta prostytutka nie walczy jego, bo by miał 1-0 w plecy.
Czy Kuba po wygranej walce z Wandalem mógłby aspirować do dołączenia do teamu Króla?
A wtedy potencjalna walka z Krystianem?
Znaczy powiem ci, że teraz na chwilę obecną no to mój przeciwnik będzie ważył ode mnie z 5 kg więcej, więc dla mnie nie jest problemem, żeby podjąć się kogoś, kto będzie ważył dalej 5 kg więcej.
Co ty gadasz? Jakie 5 kg? Ważysz 78 kg, ja się dzisiaj rano ważyłem, ważę 81 kg.
Ty, a skąd ty wiesz, ile ja ważę?
Mówiłeś wczoraj na streamie.
Na streamie mówiłem, tak?
Tak, mówiłeś, że ważysz 78 kg.
No tak, ale spadła mi woda, wiesz, i ważę teraz 75.
Okej.
Ale fajnie, że śledzisz, dobrze, dobrze. Widzę, że masz obawy.
Nie, nie, tylko tak wiesz, gadasz ciągle o moim wzroście, o wadze. Nie wiem, tak jakby tłumaczysz swoją przyszłą porażkę, czy co?
No bo będziesz ważył więcej o 5 kilo. Skoro będziesz ważył 82, skoro będziesz ważył 82, a ja około 77, 8.
Nie, będę ważył tak 81, myślę, że wniosę na wagę w dniu ważenia.
No dobrze, no to w takim razie 4 kg. Ale no mówię, nie robią tutaj znaczenia dla mnie te 4 kg tak naprawdę.
Wiesz co, wydaje mi się, że... Wiesz co, no ale no to jak nie mają znaczenia, to po co o tym mówisz? Wydaje mi się, że nie jesteśmy na takim poziomie, żeby naprawdę aż 4 kg robiły takie znaczenie.
Bo
To nie jest walka Khabiba i McGregora, że oni umią wykorzystać każdy kilogram.
dostałem pytanie,
My jesteśmy amatorami. 4 kilo na nasz staż doświadczenia to nie jest naprawdę dużo.
no tak, dlatego dostałem pytanie a propos tego i odpowiedziałem po prostu, że 4 kilo czy 5 kilo nie robi dla mnie różnicy i tak podchodzę do tej walki. No nie płaczę tutaj, tylko ty masz teraz do mnie jakiś problem.
No nie wiem, bo cały czas mówisz, że będę dużo cięższy i dużo wyższy.
No a ty to podkreślasz, no to ja nie rozumiem.
Mortalcio, słuchaj, na koniec twojego kilkudniowego live'a powiedziałeś takie słowa czat spam,
Witam. Kurde, wiem, co to będzie. To nie, ja mam znajomego, który ma tak samo na nazwisko, to nie chodziło o Rafona.
czyli nie chcesz walki.
Ojo, tutaj widzę, że... Ale warsztatowo to jest nie.
Nie, bo wiedziałem, że będzie...
W to nie uwierzę, w to nie uwierzę. Ni chuja, stary. Nie uwierzę w to.
Bo pamiętam, co mówiłem na koniec streama i wiedziałem.
Czy nie, no bo może wszyscy nie wiedzą, no to ja dokończę, okej? Powiedziałeś na koniec czat spam jebać Krasuckiego. No a jak wiemy...
Ale to Krasucki to chyba nie jedna osoba ma tak na nazwisko.
Ale stary, no wiadomo, że nie, ale to jest pewne, że przychodząc tutaj wymyśliłeś obejście tego pytania, stary. Jestem przekonany, stary.
No kurde. Mogę dać dowody, że pisałem to miesiące temu, że mamy na Discordzie znajomego, który ma ksywek Krasu i tak dalej, więc pozdrawiam.
Okej. Okej. No niech będzie, nie jestem w stanie tego sprawdzić. To jest dobra obrona, bo...
Nie no, mogę dać dowody normalnie dzisiaj, kiedy wysyłałem.
Nie, no nie trzeba, nie trzeba, ale no było to dziwne, nie? Co prawda. <laughs>
Ale ja się skapnąłem dopiero po fakcie, jak skończyliśmy streama, że ja tak powiedziałem i że ludzie to tak odbiorą, no.
Okej.
Ja jestem bezkonfliktowy.
Krystian, bo też nie chcę, żeby to wyglądało tak, że usiedliśmy na ciebie czy coś z pytaniami, bo jest, wiesz, jest dużo kontrowersyjnych rzeczy, które się wokół ciebie kręcą i fajnie byłoby to wyjaśnić widzom, których jest na obecny moment 200 tysięcy, około 200 tysięcy, więc na wszystkich mediach, więc, a nawet nie wiem, czy na wszystkich, na pewno u Nitro i u nas, nie?
Nie, spoko, wiesz. Ja ogólnie nie... No. Ale zamknij pizdę, bo tu nikt się nie odzywa, kurwa, poza tobą, patałachu. Zamknij pizdę!
Zamknij pizdę, kurwa, Don Kasia!
Dobra, czekajcie chwilę. Na razie pytanie tak.
Na chuj się odzywasz, twoja konferencja, wypierdalaj, atencjuszu!
Dobrze, koniec, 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 Krycha.
A jak nie, to chodź, kurwa.
Już luz.
Patałach jebany. Menel, kurwa, z żabki.
Już koniec.
Kupił se pas, kurwa.
Krystian, Krystian, uspokój się.
Zamknij pizdę! Zamknij, kurwa, pizdę! Zamknij pizdę! Miałeś swoją część, kurwa?
Dobrze.
Zamknij pizdę!
Koniec, koniec, koniec.
Krycha, Krycha.
Naprawdę, bo nie róbmy...
Tak,
Stary.
Rozumiem, gdyby miał jeszcze, kurwa, coś do powiedzenia.
Krycha.
Kurwa, przekrzykuje, drze pizdę, nikt się, kurwa, nie śmieje, tylko ten baran krzyczy.
Krystian,
Zamknij pizdę.
załóż kasę już proszę, już koniec.
Tylko ty się, kurwa, potrafisz obsrać, chłopie. Kurwa.
Krystian.
Taki jesteś, kurwa, kozak? To przyznaj się, jak się przypucowałeś na parkingu, kurwa, przy kolegach. Filmik, kurwa, jesteś zwykłym manipulantem. Ciągnij druta, bo lubisz.
Dobra, dobra, bo nie róbmy już więcej rzeczy, bo Ankos się jeszcze bardziej wkurzy, stary. Jest luz. W każdym razie, Krystian, ile walk?
Nie będzie mi... Rozumiesz?
Ja rozumiem, to są emocje.
To jest gość bez honoru, mogę... Napluć ci w ryj mogę.
Krystian, naprawdę, już koniec. Po prostu zignoruj na razie Kasjusza i odpowiedz mi na pytanie.
No.
Pytanie brzmi, ile walk w Fame MMA wygrałeś?
Ale wiesz, co ci powiem? Brakowało mi tej kurwy tu, a od razu jest ogień, kurwa. Chciałbym cię spotkać sam na sam, śmieciu.
Krystian.
Przecież się widzicie w cztery oczy.
Kolegami, kurwa, jak ostatnio. Ja sam was pięciu i się zesrałeś, kurwa.
Ty.
Dobrze, już bez bluzgów i tak dalej.
No.
Wylaliśmy całe szambo, stary. Naprawdę, wystarczy. Mam nadzieję, że pokażesz się z zajebistej strony w walce z Mortalcią. Tym bardziej, że relacje z Mortalcią chyba macie gdzieś tam zdrowe, nie?
Nie, no ogólnie to jest, wiesz co, ja nie znałem Patryka, jak dostałem telefon, to prześledziłem jego kanał na YouTubie, fajny content. To jest chyba ogólnie chłopak taki, którego nie da się nie lubić, bezproblemowy, więc jak ktoś jest dla mnie normalny, to jestem normalny dla niego i nie szukam żadnego problemu. Także cieszę się z jednej strony, że
Ale zdajesz sobie sprawę, że on w ogóle nic pozytywnego nie powiedział o tobie, a ty mu dupę liżesz. Serio, nie, bo tak zauważyłem, naprawdę.
lizać dupę to ty możesz tam team siusiakowi <laughs> całemu.
No nie mogę, nie mogę, nie mogę.
Ale może lubisz.
Ja takich rzeczy nie robię właśnie, no.
A skąd wiesz? Jak ci woda schodzi, to wiesz.
<laughs> Jak skąd wiem?
To
Może lubisz.
Bo mam
mamy nowy konflikt.
Popej, Popej.
świadomość swojego ciała, wiesz? Nie to, co ty. Dlatego wiem.
Ej, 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 ej!
O.
Wiedziałem, że to będzie, dlatego cię wołałem.
Wyluzujcie dymy, panowie, no to nie jest... Wy nie walczycie. Kuba, Kuba, spokojnie. Nie, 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 nie. To luz, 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 luz.
Kurwa, no co sobie wyobrażasz?
Spokojnie, Kuba, już.
Puśćmy.
Ej, ale weź dotrwaj do naszej walki.
A.
A mówiliście, że stoły są przywiercone, no i co?
Puśćmy, Kuba.
Ja pierdolę, ale pajac.
Nie będziesz nic robił.
Kurwa, co za debil jebany.
Dobrze, może zróbmy tak. Ty zajmij moje miejsce, a ja zajmę miejsce twoje.
Tak, tak. Siadaj tutaj.
Mogę mikrofon?
Tak, tak, siadaj.
Krystian, siadaj normalnie. O.
Tylko ten Boxdel dałbyś mikro.
Może zmieniamy w takim razie. To może zmienimy, co?
Za chwilę się okaże, że tutaj najbardziej ognistą walką byłaby walka Kuby i Krychy.
Łatwo cię podpalić strasznie, wiesz? Stulejarzu ty.
I ja byłem świadomy, że posadzenie was obok od początku
No.
Kurwa, ile on ma lat?
tej części konferencji...
Specjalnie ty to zaplanowałeś.
Nie, właśnie ja tego nie planowałem, ale byłem przekonany, że gdzieś kurwa wyjdzie coś takiego.
Dobra, panowie, to krótka piłka.
Gdyby nie ta bluza, gdyby nie...
Kuba, czekaj, czekaj, czekaj. Krycha, przyjąłbyś walkę z Kubą na którejś z kolejnych gal?
Dlaczego nie? Ile on ma lat w ogóle? Zamknij pizdę!
21, 22, no.
21, 22.
Pewnie, że tak.
Kuba?
A ty ile masz lat? Bo wyglądasz, jakbyś małe dzieci oglądał.
No widzisz. 18.
Dobra.
O, potwierdził, potwierdził, zanim mówił, potwierdził, dokładnie.
I kończymy tą część konferencji. Wydaje mi się, że nadmiar rzeczy tutaj się wylało. I dosłownie też, i w przenośni. Tak więc wszelkie przyszłościowy ewentualny konflikt Kuby i Krystiana. Na pewno będziecie mieć szczegóły podane na naszych mediach. O ile w ogóle będzie taka walka, bo jeszcze nie wiem, ale wydaje mi się, że na pewno ludzie będą chcieli.
Dawaj, rób.
Dobra, cztery oka, pizdo, zobaczymy, jak zejdziemy tutaj z tej konferencji, zobaczymy, co będzie, no.
Pierw wygraj ze mną, potem planuj następne walki.
No chodź.
No podejdę do ciebie, w odpowiednim momencie, tylko bluzę zdejmę.
Nie wierzę w to.
Część drugą konferencji uważam za zakończoną i 2 minuty przerwy reklamowej i przechodzimy do konferencji numer 3.